Mamy w Polsce więźniów politycznych. Mamy takich, co by tu chętnie z nami stali, ale nie staną, bo siedzą. Szanowni Państwo, spotykamy się w życiu publicznym i spotykamy się nie zawsze rzucając się sobie w objęcia i całując dubeltówki. Bo to jest życie dorosłych ludzi, więc tu nie chodzi o serdeczności. Spotykamy się także i na tej manifestacji, chociaż wcale nie należymy wszyscy do jednej organizacji. Bardzo bym Państwa chętnie zapisał wszystkich do Konfederacji Korony Polskiej, ale chwała Bogu nie ma takiego przymusu. Nie ma takiego przymusu, więc różne są organizacje i są tutaj z nami między innymi koleżanki, koledzy, którzy siebie nazywają kamratami zawadiacko, ale nie ma, bo być nie może ich liderów, pana Wojciecha Olszańskiego i pana Marcina Osadowskiego. I pamiętajcie Państwo o tym, że oni siedzą między innymi za to, że mówili takie rzeczy, które i my dzisiaj tutaj mówimy. Mówili po swojemu, mówili ze swoją swadą. Polacy są różni, więc się też różnie wypowiadają, tak? I jeżeli by w Polsce nie miało być miejsca, nie miało być prawa do tego, żeby swoim głosem, swoim językiem, który się nie wszystkim musi podobać, mówić o sprawach polskich, o sprawach narodowych, sprawach publicznych, no to to już Polska nie będzie. To właśnie będzie jakiś Ukropol, jakiś Ukropolin, jakiś land eurokołchozowy, jakaś kolonia, stan czy bantustan anglosaski, ale nie Polska. Więc, szanowni państwo, miejmy świadomość, że to się właśnie rozstrzyga. Tu jest Polska, dziś na Placu Litewskim w Lublinie na pewno i niech tak zostanie.